No właśnie, myślę, że trudne i częste pytanie bardzo wielu menedżerów. Dlaczego moi ludzie nie są zmotywowani? Muszę powiedzieć, że wydaje mi się, że jest to pytanie, jedno z nielicznych pytań, na które właściwie odpowiedzią są dalsze pytania. To znaczy, że to jest taki początek diagnozy, który no, może doprowadzić do rozwiązań, jeśli odpowiemy sobie na pewne pytania dodatkowe. Początkiem motywacji u człowieka jest świadomość celu. Człowiek, który nie ma celu, który jest dla niego atrakcyjny, choćby nie wiem, co robił, na dłuższą metę zmotywowany nie będzie. Więc pierwsze pytanie, jeśli widzę, że moi ludzie są niezmotywowani, jest pytanie, czy mają cel i ten, czy ten cel jest dla nich atrakcyjny. To po pierwsze. Po drugie, yy, trudne pytanie, ale trzeba je zadać, czy to są właściwi ludzie. Yy, czasami to niestety jest tak, że yy, jeśli popełnimy błędy na poziomie rekrutacji, to potem jest bardzo trudno cokolwiek yy, z tym zrobić. Narzuca się trzecie pytanie, a może za mało zarabiają? Yy, muszę powiedzieć, że od razu warto bardzo czujnie dopytać. Yy, może nie tyle chodzi o kwoty, co o sposób zapłaty. Może yy, to, co robią, nie jest dobrze powiązane z tym, ile zarabiają, prawda? Znam menedżera, który o swojej pensji, patrząc na wyciąg bankowy, powiedział, wiesz co, tak fajnie zarabiam, tylko czasem zastanawiam się, za co ja dostaję tyle pieniędzy. I to może nie tyle rodzi demotywację, co rodzi rodzaj melancholii, która właściwie, no, rzeczywiście utrudnia życie. Kolejna rzecz, czy umiemy cieszyć się z sukcesów? Znowu, jeśli w pracy jest tylko praca i tylko problemy i tylko pęd, a nie ma takich momentów, kiedy celebrujemy, zrobiliśmy, wyszło, świetnie, super, gratulacje, no to niestety ważna potrzeba też jest niezaspokojona i właściwie rodzi się frustracja. W tym sensie ten, ten kruchy produkt pod tytułem motywacja, pragnienie celu, energia, no, dobrze pielęgnowany, to znaczy zaczyna się od celu, zaczyna się od dobrej komunikacji tego celu, następnie świętowanie kolejnych kroków, żeby go osiągać i adekwatne, powiązane z działaniem wzmocnienie w postaci chociażby pieniędzy, ale także wszystkich innych nagród, które pokazują, jesteś na dobrej drodze. To myślę jest recepta na dobrą motywację. Jeśli jej nie ma, to trzeba czujnie wypytać o te właśnie czynniki.